Nowa nowoczesna willa w Hiszpanii w Campoamor, która znajduje się zaledwie 400 metrów od morza.
New modern villa in Spain in Campoamor, which is situated at only 400 meters away from the sea. It features 4 bedrooms, 4 bathrooms, a big private pool of 21 square meters, chill-out area, basement and much, much more.
Posiada 4 sypialnie, 4 łazienki, duży prywatny basen 21 metrów kwadratowych, obszar chill out, piwnica i wiele, wiele więcej.
Hi everyone and welcome to WTGspain.com.
Cześć wszystkim i witamy w wtaspain.com.
All new properties in one portal.
Wszystkie nowe właściwości w jednym portalu.
The plot size is 500 square meters and it comes with a spacious terrace of 63 square meters.
Powierzchnia działki wynosi 500 m2 i posiada przestronny taras o powierzchni 63 m2. Wielkość basenu wynosi 21 m2 i jest wyposażony w specjalny system wodospadów.
The size of the pool is 21 square meters and it comes with a special waterfall system.
Obiekt dysponuje przestronną strefą relaksu z pięknymi zielonymi roślinami i palmami.
The property has a spacious chill-out area with beautiful green plants and palm trees.
Poza tym istnieje system bezpieczeństwa na zewnątrz nieruchomości, dzięki czemu Twój dom jest w pełni chroniony.
Besides, there is a security system outside the property, making your home fully protected.
Ta nieruchomość dysponuje prywatnym parkingiem z wystarczającą ilością miejsca na dwa samochody.
This property comes with a private parking area with enough space for two cars.
Witam wszystkich na naszej posesji.
Welcome to our property, everyone. Here on this level we have one bedroom and two bathrooms.
Tutaj na tym poziomie mamy jedną sypialnię i dwie łazienki.
As you can see, it's wide open with plenty of natural light coming in.
Jak widać, jest szeroko otwarty z dużą ilością naturalnego światła wpadającego.
It is divided into our formal dining, living and kitchen area.
Jest podzielony na naszą formalną jadalnię, salon i kuchnię.
The property size is 270 square meters.
Wielkość nieruchomości wynosi 270 m2. Salon wychodzi na taras z przodu, z którego roztacza się niesamowity widok na basen.
Living room overlooks the front terrace that has an amazing view to the pool.
Nieruchomość jest wyposażona w specjalne drzwi antywłamaniowe i wewnętrzny system bezpieczeństwa.
The property comes with a special security door and inside security system. There are motion detectors in each room.
W każdym pokoju znajdują się czujniki ruchu.
The property comes with a porcelain flooring, the electric shutters on all the windows, as well as an excellent insulation system.
Nieruchomość jest wyposażona w porcelanową podłogę, elektryczne okiennice we wszystkich oknach, a także doskonały system izolacji.
The builder allows to make changes of the construction materials, choose the colors of the kitchen, bathrooms, floors, etc.
Budowniczy pozwala na dokonywanie zmian materiałów budowlanych, wybór kolorów kuchni, łazienek, podłóg i tym podobne. Wszystkie AGD są już skonfigurowane, ale nie są wliczone w cenę.
All the white goods are already set up, but are not included in the price.
Zanim przejdziemy dalej, przypominam, że możesz skorzystać z naszej bezpłatnej usługi zdalnego zwiedzania nieruchomości.
Before we continue, I would like to remind you that you can use our free remote real estate tour service. Just click the link that you will find in the description of this video, go to our webpage wtgspain.com and choose the property that you would like to see online.
Po prostu kliknij link, który znajdziesz w opisie tego filmu, przejdź do naszej strony wtaspain.com i wybierz nieruchomość, którą chcesz zobaczyć online. A teraz pokażę Ci sypialnię numer 1.
And now let me show you the bedroom number 1. Follow me.
Za mną.
To nasza główna sypialnia.
This is our master bedroom. It has its own ensuite bathroom, built-in wardrobe, double-sized bed in the middle, and exit to the outside terrace.
Posiada własną łazienkę, szafę budowlaną, podwójne łóżko pośrodku i wyjście na zewnętrzny taras. Wszystkie pokoje wyposażone są w TV i szybki internet dla wygody gości.
Every room of this property comes with TV and high-speed internet connection. All the bathrooms come with underfloor heating that are controlled via a controller on the wall and a special ventilation system.
Wszystkie łazienki wyposażone są w ogrzewanie podłogowe sterowane za pomocą sterownika na ścianie oraz specjalny system wentylacji. A teraz pokażę Ci sypialnię numer 2.
And now let me show you the bedroom number 2. Follow me.
Za mną. Chodźmy na drugie piętro.
Let's go to the second floor.
Na tym poziomie mamy jeszcze dwie sypialnie i jedną łazienkę.
On this level we have 2 more bedrooms and 1 bathroom. Let's see next one.
Zobaczmy następny. Ta sypialnia ma również własną szafę budowlaną, wyjście na zewnętrzny balkon z niesamowitym widokiem na zieleń i duże podwójne łóżko pośrodku z wystarczającą ilością miejsca na dwie szafki nocne.
This bedroom also has its own built-in wardrobe, exit to the outside balcony with amazing view to the green area and big double-sized bed in the middle with enough space for 2 bedside tables.
A teraz pokażę Ci sypialnię numer 3.
And now let me show you the bedroom number 3. Follow me.
Za mną. Ta sypialnia ma również własną łazienkę, szafę budowlaną i wyjście na zewnętrzny balkon z niesamowitym widokiem na zieleń.
This bedroom also has its own ensuite bathroom, built-in wardrobe, and exit to the outside balcony with amazing view to the green area. And now let me show you the bedroom number 4.
A teraz pokażę Ci sypialnię numer 4.
Follow me.
Za mną.
And before we continue, I would like to remind you that every room of this villa comes with built-in aircon system incorporated in the walls, which can both cool and heat the space.
Zanim przejdziemy dalej, chciałbym przypomnieć, że każdy pokój w tej willi jest wyposażony we wbudowany system klimatyzacji wbudowany w ściany, który może zarówno chłodzić, jak i ogrzewać przestrzeń. Pod spodem znajduje się miejsce parkingowe z łatwym dostępem z ulicy, sterowane zdalnie.
Underneath there is a parking space with easy access from the street, controlled remotely.
Ta nieruchomość ma również przestronną komórkę lokatorską, która jest wliczona w cenę.
This property also has a spacious storage room that is included in the price.
At the moment we still have available 14 properties like this one with a starting price of 910,000 euros.
W tej chwili nadal mamy dostępne 14 nieruchomości, takich jak ta, w cenie wywoławczej 910 euro. Kwota rezerwacji to tylko 10 euro.
Reservation amount is only 10,000 euros.
Nawet jeśli nie mieszkasz w Hiszpanii, możesz poprosić o kredyt hipoteczny w wysokości 3% rocznie z własną zaliczką w wysokości 30 lub 40% ceny nieruchomości.
Even if you're not resident in Spain, you can ask for a mortgage at 3% annually with your own down payment of 30 or 40% of the property price.
Jeśli potrzebujesz bardziej szczegółowych informacji na temat tej willi, dodatkowych planów, zdjęć lub specyfikacji budynku, możesz znaleźć wszystko pod linkiem w opisie tego filmu lub możesz zadzwonić do nas w celu uzyskania bardziej szczegółowych
If you need more detailed information about this villa, some extra plans, photos or building specifications, you can find everything to the link in the description of this video, or you can give us a call for more detailed consultation.
And now let me tell you in a few words about the location of our property.
konsultacji. A teraz opowiem w kilku słowach o lokalizacji naszej nieruchomości. Nasza willa znajduje się zaledwie 400 metrów od morza.
Our villa is situated at only 400 meters away from the sea. The distance to the famous pink salt lagoons of Torrevieja is only 9 kilometers.
Odległość do słynnych różowych lagun Sata w Torrevieja wynosi tylko 9 km. A odległość do jednego z największych centrów handlowych w Europie, La Zenia Boulevard, tylko 4 km.
And the distance to the one of the biggest commercial center in Europe, La Zenia Boulevard, only 4 kilometers. The distance to the nearest bars, restaurants and supermarkets are only 300 meters.
Odległość do najbliższych barów, restauracji i supermarketów wynosi zaledwie 300 metrów. Odległość do pola golfowego wynosi 3 km.
The distance to the golf courses, 3 kilometers. The distance to the nearest hospital in Torrevieja, 7 kilometers.
Odległość do najbliższego szpitala w Torrevieja 7 km. Mam nadzieję, że wszystkim spodobał się ten film.
I hope you all enjoyed this video.
Jeśli tak, pamiętaj, aby dać nam kciuki w górę i nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, jeśli nie chcesz przegapić naszych nowych wycieczek wideo po najlepszych nieruchomościach w Hiszpanii.
If you did, make sure to give us a thumbs up and don't forget to subscribe to our channel if you don't want to miss our new video tours of the best properties in Spain.
W taspain.com wszystkie nowe właściwości w jednym portalu.
WTGSpain.com, all new properties in one portal.
Do zobaczenia wkrótce.
See you very soon. Bye!
Pa!